Nazywam się Jakub Ścisłowicz, jestem uczniem czwartej klasy podstawowej, czwartej klasy szkoły podstawowej w Bęble. Ksiądz Jan Twardowski. Za szybko. Za szybko chcesz wiedzieć wszystko. Już masz pretensje do samego Boga, że odłożył słuchawkę, do własnego anioła stróża, że nietypowy, nie biały, ale serdecznie rudy, podobno na dwóch etatach, ponieważ fruwa omija pytania, a wszędzie tyle pyskatego cierpienia. Za prędko chcesz, żeby wszystko było tak proste, jak seter irlandzki, ze świętym Franciszkiem w brązowych oczach, gdy łeb zwężony położy na kolanach, ofiarując ogień. Wypróbowany przyrząd do powitań i pożegnań. Tymczasem spada ciemność jak pilśniowy kapelusz. Obłazi nas chude milczenie. Wiedza wydaje się lizaniem, choć zawsze większą od odpowiedzi skomil chód porozumienia. Wszystko po to, żeby nie widzieć jeszcze, a już uwierzyć.